And Bye -bye, how -times. I'm blind. Blind all have time. Am I looking at the door And my old Kentucky home Good night. Amerykanin Joe. Mamy już tylko dwóch kandydatów na mistrza. Czarną Panterę, który zabił Barona i Orła, który połamał kości Motowi. To będą trudne mecze. Istotnie, najbliższą walkę stoczą Czarna Pantera z Orłem. Twoim zdaniem, który z nich zwycięży? Niech pomyślę. Chyba Czarna Pantera jest lepszy. Masz rację. Widziałem wiele jego walk. Dziki człowiek narusza przepisy. Co takiego śmiertelne salto? Owszem, wydaje się nieco różnić od chwytu zwanego u nas magicznym stolarzem. Niewiarygodne. Niektórzy zapaśnicy są silni, inni sprytni, ale żaden nie wykonałby tego salta. A on tak, połączył siłę ciosu San Martino i chwyt magicznego stolarza. To bestia. Zabawne. Im silniejszy przeciwnik, tym ciekawsza walka. Idę na trening. Zobaczymy się później. Niezwykły facet. Nie przejmuję się, że orzeł czy inny brutal mogą mu dołożyć. Tak sądzisz? Znam go dobrze. Jest zdenerwowany. Naprawdę? Czyżby jego śmiech nie był szczery? Ciężko mu znieść oczekiwanie. Wolałby stoczyć jedną walkę po drugiej, niż czekać na najsilniejszego przeciwnika. Nie trzeba z niego kpić, jest poruszony. Nikogo nie śmieszy perspektywa agonii mistrza. Nikogo. Demon stosuje diabelskie sztuczki. Walczy ostro, starając się zbić z tropu tygrysia maskę. Jeszcze kilka uderzeń w kręgosłupa, a tygrysia maska nie zdoła wykonać super ciosu. To typowy chwyt demona. Atak niedźwiedzia to jeden z bestialskich chwytów demona. Dawno nie widzieliśmy tak brutalnej walki. Te sztuczki wymyślił demon. Złamie mu kręgosłup, to śmiertelny chwyt. Czyj to głos? Atakuj, tygrysia masko. Jak mam walczyć z orłem, skoro nie potrafię odeprzeć ciosów demona? Odwagi, rusz się. Dobra robota. Tygrysia maska nie ma sobie ruchu. Jesteś nie dojdą. Nic wielkiego, ten twój chwyt. Nieskuteczny, sam widzisz, żeś nie do rajda. Tygrysia masko, wpadasz w panikę, wycofaj się. Cios w głowę może być fatalny. Byłem przerażony, i dlatego słabo walczyłem. Papierowy tygrys. Ktoś ty. Zamilcz wreszcie. Czyżbyś kibicował demonowi? Ani jemu, ani tygrysiej masce. Lubię prawdziwą walkę między zapaśnikami. Przyjechałem zobaczyć słynny, super cios Tygrysa. Rozczarował mnie. Ma rację. Nie wolno mi zawieść kibiców. Muszę odeprzeć ataki demona. Nie przyjechałem oglądać twojej porażki. Niemiły widok, gdy każde dotknięcie przeciwnika to wstrząs dla papierowego tygrysa. Słusznie starczy. Zaraz będziesz miał na co popatrzeć. Uważaj! Teraz cię poznaję. Jeden, dwa, trzy. Gdy przełamie zdenerwowanie, walczy jak mistrz. A więc nie jest papierowym tygrysem. Kim do diabła jest ten starzec? Il sole brilla alto, il sole świeci a ja jestem stary i zmęczany. Il sole brilla alto, io sono stanco. Il sole brilla alto, io sono stanco. Zabierz je. Mało wzięłaś jak na trzy lata kredytu. Dziwna z ciebie kobieta. Nie wiadomo, kto z nas dziwniejszy. Co takiego? Stałeś się milionerem dzięki kupionej ziemi, a wciąż rąbiesz drzewo. Dziwny jesteś. Lubię pracować. Doprawdy, świat stanął na głowie. Piwo, proszę. Nigdy cię nie widziałem. Skąd przyjechałeś? Z Tokio. A pan? Z skali sportowej. Co takiego? Rozumiem. Byłeś na meczu Tygrysiej Maski. Ty również mu kibicujesz. Tygrysia Maska czuje niesmak. Nigdy już nie wymówię jego imienia. Nie zniosę czegoś podobnego. Co takiego? Podziwiam Tygrysią Maskę. Czemu ci się nie podoba? Jest świetny. Chyba to, że... gdzieś Cię widziałem. Hmm? No, no, może w hali nie sportowej. Być może. Ile jestem winny? Zapłacisz następnym razem, staruszku. Równa z Ciebie kobieta. Dam Ci prezent. Ej! Ej! Hey! Czemu nie podoba ci się tygrysia maska? Co jest nie tak? Po co pytasz? Widziałeś spotkanie. Hej, taksi! Taksi! Proszę wsiadać. Uprzejmy jesteś. Niech pan wybaczy, że się nie zatrzymałem. Zauważyłem starca i nie chciałem go zabierać. Czemu nie ma pieniędzy? No... Nie lubię jeździć w góry, bo pełno tam niedźwiedzi. Naprawdę? Nie twoja sprawa, taksówkarzu. Mnie jest dobrze. W Stanach zwykłem walczyć z bawołami. Wiem doskonale. On za młodu przyjechał ze Stanów, był znanym zapaśnikiem. Naprawdę? To najsłabsze miejsce. Między rogami. Co takiego? Proszę nie zwracać uwagi. Mówi o bawołach. Nie odrywaj wzroku od przeciwnika, bo będziesz zgubiony. Skoncentruj siłę w prawej ręce. Właśnie ta. Oto naciera. Pamiętam ciężki oddech i świst powietrza przecinanego rogami. W takich momentach czułem pełnię życia. Bawuł był moim ciałem i umysłem. Widziałem tylko swą prawą rękę wyrażającą wewnętrzną siłę. Aby pokonać przeciwnika trzeba się skoncentrować. Nie da się tego powiedzieć o tygrysie i masce. Co masz na myśli? Cios miał dobry, ale nie koncentrował się. Nie ma sensu walczyć bez przekonania. Starał się pokonać demona, ale bał się go skrzywdzić, i dlatego popełnił błąd. Ma rację. Za mało wysiłku wkłada w ciosy. To sprzeczne z duchem walki. Skoro się zrobić krzywdę, demonowi nie powinien walczyć w ogóle. Chcesz trochę? Nie, dziękuję. Sam mieszkasz? Tak, moje dzieci żyją w mieście. Ja wolę mieszkać pośród lasu. Co to za puchary? Pamiątki ze Stanów Zjednoczonych. Ten z prawej dostałem po zabójczej walce na śniegu. Zabójczej? Tygrysia maska określiłby to jako nieuprzejmość, ale Japończycy mają niedobry zwyczaj tragizowania. Nie widzę nic złego w komentowaniu walki na głos. Tygrysia Maska powinien zobaczyć tamto spotkanie. Amerykanin Joe wprawiał w zachwyt kibiców. Ruszaj Joe, wykończ go. Nie bądź łajdakiem, ruszaj się, Joe. jesteś najlepszy. Weź łopatę. Niech nikt się nie wtrąca. Zrozumiałeś? Tak się walczyło za mojej młodości. Inaczej podchodziło się do walki. A dzisiaj. Co pan ma na myśli, proszę wytłumaczyć. Tygrysia maska musi zmienić postawę. Zmienić postawę? Boi się uderzyć przeciwnika, by nie zrobić mu krzywdy. To kłóci się z duchem walki. Wybacz, zaraz wrócę. Starzec ma rację. Muszę zmienić nastawienie do walki. Uwaga. Odwagi, musisz go pokonać. Dobrze się czujesz? Jasne, znakomita walka. Gratulacje. Tak uważasz? Byłeś skoncentrowany, tylko pamiętaj, musicie to bawić. Ale jeszcze nie mógłbyś pokonać Amerykanina Joe. Jestem tak poruszony, że nie wiem co mówię. Czas na mnie. Dzięki za wszystko. To ja Ci dziękuję. Dotrzymałeś towarzystwa starcowi i wysłuchałeś jego gadania. Co też mówisz? Opowiesz mi jeszcze coś? Oczywiście, jesteś równym chłopakiem. Będziesz tu mile widziany Czekam. Przyjadę. Wszystko wydaje mi się teraz prostsze. Dzięki ci, Joe. Czuję się pełen życia. Pewnego dnia tygrysia maska okaże się lepszy niż Amerykanin Joe.